W dzisiejszym odcinku programu Dyżur.
Będzie boleć?
Znowu wodą,
To nie jest woda utleniona, spokojnie.
Ale szczypie, no.
Szczypie? No to dobrze, to znaczy, że działa.
Pan Paweł ma do zszycia palec mocno przecięty nożem.
Ukłucie, szczypanie, rozpieranie, tak?
To będzie najgorszy moment.
No i teraz sobie poczekamy. Drętwieje? No sobie poczekamy chwilę. Dobra, odwracamy rączkę. Raz.
Po podaniu znieczulenia lekarz zaczyna szyć.
A jaką potrawę pan przygotowywał?
Bagietkę kroiłem.
A, to mało wyszukana, no widzi pan.
Niestety.
Cukiernikiem. No to bagietka i cukiernik, coś mi tu nie pasuje. Podczas przygotowywania bagietki w celu skonsumpcji obciął sobie palec. Tak ma być, nie inaczej.
Szpital Dzieciątka Jezus w Warszawie. Tu wszystko dzieje się naprawdę. Mamy okazję przyglądać się z bliska pracy miejscowego oddziału ratunkowego. Jej kulisy przedstawiają Jacek Wesołowski, zastępca ordynatora, specjalista chirurg, w zawodzie od 26 lat, w oddziale ratunkowym na Lindleya od lat 6. Robert Sienicki, lekarz medycyny, w zawodzie od 15 lat, na Lindleya od 5. Maciej Krawczycki, ratownik medyczny, w oddziale ratunkowym pracuje od roku. Krzysztof Sucharski, ratownik medyczny, na Lindleya od 2 lat. Łukasz Szemis, pielęgniarz anestezjologiczny, w szpitalu Dzieciątka Jezus od 4 lat. Personel oddziału ratunkowego rzadko kiedy ma chwilę wytchnienia. Pogotowie ratunkowe przywiozło mężczyznę z wypadku komunikacyjnego.
Mamy pana z potrącenia, pan ma otwarte złamanie podudzia prawego, do tego uraz prawego.
A co pana potrąciło? Samochód?
Tak, samochód. Prawdopodobnie bez urazu głowy. Brzuch się wydaje cały.
To co widać, tak?
Tak, tutaj to co widać jest z przemieszczeniem, otwarte.
Złamanie.
Tutaj bardziej staw skokowy, do tego jest jeszcze prawy obojczyk, bark prawy. Zabezpieczenie kołnierz rzeczywiście założony. Pan dostał od nas MF-kę 6.
Ile? A macie jeszcze resztę tą czwórkę?
Tak.
10 panu krzywdy nie zrobi.
Pan dostał mało, pan ma ciśnienia 110.
Mhm. 110 na ile?
110 na ile było 60?
Proszę pana, halo, słyszy mnie pan?
Jest.
Otwieramy szeroko oczy. Szeroko, szeroko. Co pana boli poza kończyną dolną?
Robeczek.
Obojczyk, który?
Lewy.
Jest złamanie. Jest złamanie, dobrze. Spokojnie, proszę pana, rączki wzdłuż ciała, dobrze. Jakie pan leki przyjmuje, pan pamięta? Interesuje mnie wszystko o panu.
Oj, Spiriva, Symbicort, Singulair na POChP, to Diovan.
Mhm. Co jeszcze? Mhm. Czy pan ma ciężkie POChP, tak? Że tyle tych leków tego typu. Często ma pan zaostrzenia tego POChP?
Nie.
Nie ma takiej sytuacji, że pan do szpitala trafia.
Nie. Nie.
Dobrze. Jeszcze pana tutaj troszkę rozbierzemy. Wiecie co, nie wiem, czy sobie jednej nóżki do drugiej nie przywiążemy na razie, bo panu opada, a pan nie trzyma tego. Okej. Boli pana, jak tak przemieszczamy? O, tak, żeby pan sobie, słuchaj. Ja wezmę tu. Głowa pana nie boli? Nie było urazu głowy?
Nie.
No. Bardzo fajnie.
Pan Leszek ma najprawdopodobniej złamania nogi i obojczyka.
Okej. Jak pan teraz się czuje, coś się kręci w głowie, coś się dzieje?
No tak troszkę.
Troszkę, tak? Dobrze. Zaraz przyjdzie ortopeda, zbada panu ten obojczyk, zbada tą kończynę, zaopatrzy panu wstępnie. Będziemy panu robić zdjęcie takie tomograficzne, dokładne, żeby zobaczyć, czy coś w klatce piersiowej się nie stało. Myślę, że zrobimy z głową, chociaż pan nie ma żadnych obrażeń powierzchownych, ale różne rzeczy się, wie pan, zdarzają, jak widzimy tutaj. Brzuch zrobimy, klatkę, głowę.
Personel oddziału ratunkowego pobiera krew do badań i wykonuje EKG. W tym czasie na konsultację przybywa ortopeda, wezwany przez lekarza dyżurnego.
Ja tu robię tego skana, tomografię robię, dlatego że duża energia była urazu.
Tak, ale jeszcze taki konwencjonalny podudzia i obojczyka.
To doktor zleci mam prośbę.
Klatkę będziecie mu robić.
Tak, nie, robimy głowę, klatkę i brzuch.
Dobra.
Pacjent może jechać do pracowni tomografii komputerowej.
Powolutku, powolutku, ładnie, okej.
Pilnuje pan rączki, a druga rzecz, nie ruszamy w ogóle przez całe badanie się zupełnie, dobrze?
Tomografia komputerowa to niezwykle dokładne badanie. Jej wyniki pomogą lekarzowi upewnić się, czy pan Leszek doznał jakichś obrażeń wewnętrznych.
Boli pana? Odrobinę, ale nie zwiększa się ból. To co fajnie.
Po tomografii pacjent przewożony jest do pracowni rentgenowskiej na zdjęcia zlecone przez ortopedę. Tymczasem pogotowie przywiozło do oddziału ratunkowego pacjentkę. Pani Teresa przewróciła się na ulicy, jest pod wpływem alkoholu.
A ten bark to zawsze był taki, czy to teraz, po urazie?
Nie, teraz.
I co to się stało, niech pani powie?
No upadłem.
Znaleziona, leżąca na chodniku przez przechodniów, nie wiadomo w jakich okolicznościach, nie wiadomo, czy z urazem głowy, czy z utratą przytomności, czy nie. Twierdzi, że niedużo wypiła, aczkolwiek alkoholu przyznaje.
Ile pani tego alkoholu wypiła?
Nareszcie przez cały dzień wypiłem z alkoholu od razu. Co to jest?
Mhm.
Ja
I wypiła pani ten alkohol i co, poszła pani na ulicę, czy co?
Zaprowadziłam ją
I co?
Zamdlałam
I zemdlała pani pod gdzie? Na ulicy?
Tak.
Brodą do klatki piersiowej dotknąć. Niech pani zdejmie nogi. Pani na padaczkę choruje?
Nie.
Nigdy nie było żadnych ataków?
Absolutnie.
Mhm. Luźno, luźno, luźno rękę.
Nie.
A drugą rękę niech pani mi pokaże. Co? Najpierw ortopedę trzeba będzie wezwać. Mhm, niech nastawi ten bark. Nie drętwieje ta ręka?
Nie.
Pacjentka oprócz uszkodzonego barku ma rany na głowie i łokciu. Jednak najpierw potrzebna jest konsultacja ortopedy.
Panie doktorze, przyjechała do nas pacjentka ze zwichniętym barkiem prawym. Nie ma tętna na promieniowej, także chciałbym, żeby ją najpierw nastawić. No, oprócz tego to ma jeszcze tam głowę i łokieć rozbity, ale to, że tak powiem, priorytet będzie w tej chwili. Mhm. A to mam prośbę jeszcze, żeby od razu ją obejrzeć ortopedycznie, żeby zlecić wszystko, co tam mamy. No. Dobra, dziękuję.
A w sali zabiegowej jest już kolejny pacjent z mocno krwawiącą nogą.
Dobra, kładziemy się. Jak się leży, to się nie spadnie. I to czym to było? Siateczką?
To tak, ja nadepnąłem tą nogą, jak przeciąłem, puściłem i zwinęła mi się.
No.
Uderzyło.
Trzeba to będzie, proszę pana, w znieczuleniu miejscowym zbliżyć brzegi szwami.
Nóżka w górę. Tak, podłożymy sobie. Zawsze to będzie. Tak, proszę. Mhm. Proszę się nie obawiać, o wszystkim będę uprzedzał. Jakby coś miało być nieprzyjemnego.
To już drugi raz tutaj jestem szyty.
Dobra. Proszę pana, a teraz będzie pan czuł ukłucie, potem pieczenie i rozpieranie środka znieczulającego. Czuje pan?
Czuję.
To znaczy, że pan żyje.
Pan Wojciech zranił się, przechodząc przez płot wykonany z siatki ogrodzeniowej. Uszkodzone miejsce będzie zaszyte.
Pęseta jest ręką chirurga. Jak pan chory się czuje?
Bardzo dobrze.
Opatrunek jałowy, dziękuję.
Kilka szwów i ratownik medyczny może założyć opatrunek. Pacjent idzie do domu. U pana Leszka potrąconego przez samochód jest policja, która próbuje ustalić przyczyny wypadku. Lekarz dyżurny ma zdjęcia rentgenowskie pacjenta.
Tutaj uderzyło prawdopodobnie coś na jednej linii. Jest spiralne złamania, fragment tutaj drugi wolny. No, taka przykra sprawa do zabiegu na dziś na pewno.
Złamaną nogę mężczyzny konsultują ortopedzi. Nie obędzie się bez zabiegu operacyjnego. Na szczęście dla pacjenta opis tomografii komputerowej wykluczył obrażenia wewnętrzne. Pan Leszek trafia na oddział ortopedii. Pani Teresa, kobieta, która upadła na ulicy, oprócz zwichniętego barku ma ranę łuku brwiowego, kwalifikującą się do szycia.
Zamknąć oczy proszę i nie otwierać, dobrze?
Chirurg znieczula ranę, aby pacjentka nie odczuwała dyskomfortu podczas zabiegu. Przed założeniem szwów lekarz usuwa krwiaka, który powstał po uderzeniu o chodnik. Kobieta miała dużo szczęścia, ponieważ obrażenie nie jest zbyt głębokie.
Szycie dobiega końca. W tym czasie do sali zabiegowej przychodzi na konsultację ortopeda.
Dzień dobry. Słyszy mnie pani? Ja się nazywam Marcin Szkoda, jestem ortopedą. Kolega poprosił, żebym zobaczył, jak kości pani się mają. Teraz, dzisiaj to było, tak?
Tak.
Mhm. Bark boli, prawda? Nie pamięta pani, jak pani upadła na rękę czy na bok?
Nie, pamiętam wszystko.
Trudno No, na rękę, czy jak to było?
Podczas badania ortopedycznego chirurg zakończył szycie i ratownik medyczny zakłada opatrunek. Pani Teresa jedzie na tomografię komputerową głowy. Lekarz chce być pewien, czy uderzenie nie spowodowało powstania uszkodzeń wewnątrzczaszkowych. Teraz pacjentka trafiła do pracowni rentgenowskiej na zdjęcie zwichniętego barku. Tymczasem do szpitala Dzieciątka Jezus pogotowie przywiozło starszą kobietę w bardzo ciężkim stanie. Pacjentka jest nieprzytomna, niewydolna oddechowo. Dlatego została zaintubowana przez zespół pogotowia i natychmiast po przyjeździe podłączona do respiratora. Po pobraniu krwi do badań lekarz wykonuje ultrasonografię.
Żyła jest duża, teraz widać ładnie na tym, jaka jest piękna, ładna, duża żyła szyjna wewnętrzna. I w to będziemy się wbijać, tak żeby uzyskać dostęp centralny w celu podawania leków, podawania płynów.
Ponieważ stan pani Zofii jest zły, lekarz postanawia założyć centralny dostęp żylny. Do sali zabiegowej trafiła młoda kobieta w zaawansowanej ciąży.
Swój pies, czy jakiś cudzy obcy?
Jest
Mhm, szczepiony.
tak, na szczęście.
Oj, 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 oj.
No naprawdę mówiłam, że
Coś pani zrobiła temu psu, że tak panią pogryzł? Można. Śmiało. Bardzo mocno panią ugryzł ten pies.
to jest wyżej.
Ale to bawiła się pani z nim, czy?
Nie!
Czym to było zrobione? Wiem, że pies, ale to on szarpał to, tak? Czy to jest zębami, czy to obrożą?
Zębami. Jak to obrożą?
Bo ma kolczatkę niektóre psy mają.
Nie,
Zębami to zrobię. Właśnie dlatego to ma znaczenie. Mhm.
Teraz będzie znieczulenie. Najbardziej nieprzyjemny moment.
Panią Beatę dotkliwie pogryzł pies. Rana szarpana ręki musi być zaszyta. Aby oszczędzić pacjentce bólu, chirurg podaje znieczulenie miejscowe.
To co to za pies?
Wyżeł.
Wyżeł taki.
Wyżeł.
Pani porusza palcami?
Poruszać paluszkami wszystkimi.
Normalnie, normalnie mocno ścisnąć rączkę.
Dobra, rozłożyć ręce teraz i mnie tutaj, no nacisnąć na palce. Mocno, mocno.
Ja pani powiem, co ma pani, bo pan taki już głębiej ma stłuczone mięśnie, bez krwiaczek, którego już nic nie będziemy robić. Założymy sączek, żeby się z tego nie ropiało. No taka ta rana będzie. Ewentualnie do zaopatrzenia na dwa szwy zostawimy, żeby później do poprawy. Chodzi o to, że może duża szansa zropienia tej rany jest. W ogóle musimy założyć tutaj sączek. Jest jedno ścięgno przecięte, natomiast szukanie je w tej chwili, bo nie widać drugiej części, to jest wyrwane, czyli ono może być tutaj gdzieś.
Mhm.
Jeszcze. No dobra.
Pacjentka ma przegryzione jedno ścięgno, ale na szczęście rusza wszystkimi palcami.
Nie, dobrze, trójka dobrze jest, okej.
Tymczasem w sali obok trwają przygotowania do zakładania centralnego wkłucia nieprzytomnej starszej pani.
Będziemy wykonywać dostęp centralny dożylny sposobem Seldingera, czyli przez wprowadzenie prowadnicy stalowej wewnątrz igły wbitej w żyłę szyjną wewnętrzną pod kontrolą aparatu USG.
Cewnik jest wprowadzany do żyły.
Nie było wypływu krwi pod ciśnieniem, prawda? Czyli domniemujemy jednak, że jesteśmy w żyle. Proszę bardzo, najpierw góra, no dobra, jest wypływ góra. Koreczek. Zamknięte, zamknięte.
Teraz wkłucie centralne należy dobrze umocować za pomocą nici chirurgicznych oraz specjalnego plastra.
Pani Zofia przygotowywana jest do przewiezienia na tomografię komputerową.
No dobrze. Dawid, i co żeście uzgodnili z Małgosią?
Tutaj głowa, chcę zobaczyć, czy nie ma kolejnego jakiegoś udaru.
Mhm.
Od razu polecimy po klatce, zobaczyć, co w płucach się dzieje i tak dalej.
Mhm.
I jak czysto, to ją biorę.
Pacjentka będzie miała wykonane tomogramy głowy i klatki piersiowej. Podczas badania widać, że dostęp centralny tkwi prawidłowo. W trakcie wykonywania tomografii wstępnie nie było widać żadnych niepokojących zmian zarówno w głowie, jak i w klatce piersiowej kobiety. Pani Zofia pojedzie więc niebawem na oddział intensywnej terapii. Tymczasem w sali obok trwa zszywanie rany szarpanej po pogryzieniu przez psa. Doświadczony chirurg zakłada najpierw wchłanialne szwy wewnętrzne.
Chociaż to po narkozie to są.
Nie ma pani ani przykurczu. No zobaczymy jeszcze, jak pani to zszyjemy. Bo tak to trzeba byłoby rekonstrukcję to zrobić tego. A to nie tutaj, na pewno nie u nas. Pani jest w takim okresie, gdzie znieczulenia nie są najlepsze.
Szycie warstw wewnętrznych zakończone. Chirurg zakłada sączek, aby krew pozostała pod miejscem zszycia mogła swobodnie wydobywać się na zewnątrz i zabiera się do zbliżenia powłok zewnętrznych.
Wymaga to rano oglądania, czy tam się zegło tego, bo normalnie to jeszcze powinno się wziąć antybiotyk. Ja bym pani nie dawał antybiotyku. Jeszcze tylko jeden ukucie będzie i po wszystkim. Więcej nie założymy szwów, dwa tylko. No dobra. To po wszystkim.
Nie chce pani obejrzeć?
Takie wentylki są.
Dwa szwy na drugą ranę, będącą kolejnym nieprzyjemnym śladem po psich zębach, zakończyły zabieg. Pielęgniarz założy opatrunek i pani Beata pójdzie do domu.
Ja za mocno nie będę tego bandażował. Jakby coś się działo z tą dłonią. Zmieniła kolor, zaczęła puchnąć mocno. Trzeba będzie po prostu popuścić ten bandaż, dobra?
Ma pani taki założony tutaj sączek. A chodzi o to, że jutro dobrze byłoby do poradni chirurgicznej się zgłosić, zobaczyć tamtego. One są dość luźno zbite, te tkanki, po to, że gdyby się coś złego działo, to można łatwo płukać.
Potrącony przez samochód pan Leszek trafił na oddział ortopedii, gdzie zoperowano mu połamaną nogę. Ortopedzi nastawili zwichnięty bark pani Teresy, która nieszczęśliwie upadła na chodnik. Znajdująca się w bardzo ciężkim stanie pani Zofia nadal przebywa na oddziale intensywnej terapii.